Najpierw rozważymy układ bez lepkości. Jeżeli podzielimy przez czas, to wówczas będziemy mieli prędkość przesuwu wody, takiej prze, po, powierzchni przekroju tej wody, i to jest właśnie y, prawo, które towarzyszy przepływowi cieczy przez różne przekroje. Mianowicie iloczyn powierzchni przekroju poprzecznego i prędkości przesuwu wody jest stały. Czyli to będzie w metrach sześciennych na sekundę, prawda? Stałe jest natężenie przepływu. I tak to jest na przykład, kiedy ktoś nam robi zastrzyk, tak? Więc pamiętajmy o tym, że ta prędkość płynu, leku w tej igle jest dużo większa niż prędkość przesuwu tłoka. Jaka jest instrukcja obsługi, obsługi pielęgniarki, która robi nam zastrzyk, że tak się wyrażę? Przede wszystkim nie denerwujemy pani pielęgniarki. Wtedy pani pielęgniarka jest spokojna i powoli przesuwa ten tłok. Bo jak ona szybko przesunie ten tłok, bo ją zdenerwujecie, to wówczas jeszcze większą prędkość będziemy mieli w tej strzykawce i wtedy odczuwamy po prostu takie właśnie parcie dużą prędkością tego płynu pod skórą, co się objawia oczywiście większym bólem. Warto sobie z tego zdawać sprawę. <clears throat> Teraz zwróćmy uwagę, że wykonaliśmy pewną pracę przy przesuwaniu tego płynu. W związku z tym możemy to wszystko wyliczyć. Nie mamy tutaj czasu na to, żeby w szczegóły się zagłębiać. Odsyłam do tej książki. <clears throat> W każdym razie ta praca równa jest yy, przyrostowi energii kinetycznej. Wykonując pracę, rozpędzamy ten płyn. Ten płyn się rusza, prawda? Zaczyna, wprawiamy go w ruch. I przyrost energii kinetycznej oczywiście będzie równy wykonanej pracy. Możemy zapisać yy, to, yy, przerzucić te yy, wszystkie współczynniki, yy, wszystkie wielkości z jedynką po lewo, na lewą stronę, wszystkie wielkości z dwójką na prawą stronę i okazuje się, że otrzymaliśmy prawo. Bo okazuje się, że postać tego wzoru po lewej i po prawej stronie jest dokładnie taka sama. To jest prawo zachowania. Czyli ogólnie mamy takie prawo zachowania, że po prostu iloczyn ciśnienia tego właśnie yy, powiedzmy z otoczenia, następnie związanego z wysokością słupa wody, czyli hydrostatycznego, i pojawił nam się drugi człon, którego przedtem nie było. Ten pierwszy człon to znamy, to jest ciśnienie statyczne, a ten drugi to jest nowość, nazywa się ciśnieniem dynamicznym. I to ciśnienie dynamiczne, zwracam uwagę, jest proporcjonalne do kwadratu prędkości. Czyli im szybciej płyn się porusza, tym większe jest ciśnienie dynamiczne, a ponieważ suma musi być stałe, więc w tym miejscu, gdzie płyn się porusza, ciśnienie statyczne jest mniejsze.
O tą, o tą wielkość ciśnienia dynamicznego. I tutaj oczywiście można byłoby to wyliczyć bardzo łatwo z różnicy poziomów. Zwróćmy uwagę, że jak jest większy przekrój, to y, ciśnienie, y, czyli wysokość, którą pokazuje taka rurka, jest wyższe. Jeżeli tutaj mamy mniejszy przekrój, ciecz, ciecz porusza się, jak wiemy, z prawem przepływu y, właśnie o, z większą prędkością, czyli mniejsze ciśnienie y, statyczne. W związku z tym tak będziemy to obserwować. Mamy tutaj doświadczenie przygotowane właśnie. Proszę zwrócić uwagę, że te piłeczki sobie y, leżą na, na takich otworkach, gdzie będzie wypływało, wypływał, wypływało powietrze, które jest wydmuchiwane. Ważne jest, żeby nie za szybko, żeby one nie spadły. I proszę zwrócić uwagę, na jaką wysokość wznoszą się te poszczególne piłeczki. Proszę zwrócić uwagę, że tam, gdzie wielkość, gdzie jest większa prędkość, yy, gdzie jest większa prędkość, bo mniejszy przekrój, to w środku, jest, jest, piłeczka unosi się niżej, prawda? Natomiast wyżej się unosi po prawej stronie. Czyli jest rzeczywiście tak, jak mówiliśmy, to ciśnienie statyczne jest mniejsze yy, i, i większe w zależności od przekroju, prawda? Tak jak to tutaj jest zilustrowane na slajdzie. Dziękuję bardzo. Czyli mamy to w sposób obrazowy yy, bardzo yy, pokazane, że rzeczywiście takie prawa przepływu mamy, prawda? Zatem możemy sobie wyliczyć na przykład prędkość, jeżeli znamy prędkość przepływu w jednym przekroju, możemy wyliczyć prędkość przepływu przez drugi, prawda? Możemy też zrobić sobie takie naczynie, nie, nie mamy czasu, żeby robić to doświadczenie, ale, ale każdy może sobie zrobić, taką rurkę wystawić, taką, taki trójnik trzeba po prostu kupić, można sobie zatkać palcem i powiedzmy przez ileś sekund wypuszczać płyn, prawda? I zobaczyć, jaka jest różnica ze stałą prędkością, żeby była różnica poziomów ustalona i wtedy na podstawie różnicy poziomów możemy wyliczyć prędkość wypływu cieczy. Możemy też to zweryfikować, prawda? I, i, i sprawdzić, podet, po, podłożyć, prawda, jakiś zbiornik, sprawdzić, ile wody tam, tam e, spłynęło do zbiornika, rozciągnąć ten słup wody w tej rurce, czyli wyliczyć, jaka jest długość tego słupa i zobaczyć, jaka jest prędkość, prawda? Te dwie rzeczy można zweryfikować bardzo łatwo i te rzeczy muszą się zgadzać. Czyli możecie bardzo łatwo sprawdzić prawo Bernoulliego. Weryfikować doświadczalnie, prawda? I, i teraz chciałbym, żebyśmy zobaczyli, zrozumieli, w jaki sposób, yy, w jaki sposób działa na przykład taki spryskiwacz. Jakby można było yy, poprosić tutaj i proszę wyciągnąć rękę i koleżanka dmuchnie, tam nie ma płynu, nie ma płynu. Czym jest taki, proszę sobie zrobić takie doświadczenie w domu.
Troszeczkę trzeba by zwilżyć dłoń, troszeczkę zwilżyć, tak?
Co to jest, w jaki sposób ten płyn wypływa z butelki?
Zwróćcie uwagę, że jest zwykła pompka powietrza. Pod spodem jest tłoczek, tłoczek, którym tłoczymy powietrze, następnie to powietrze przeciska się w takim wąskim przecisku i w tym miejscu dołączony jest ten trójnik, do którego ta rurka zanurzona w płynie jest, jest podłączona. I teraz przeciskając się przez, przez ten wąski otwór powietrze ma bardzo dużą prędkość. Zatem ma bardzo małe, bardzo duże ciśnienie dynamiczne. I o, o tyle, o ile jest tam ciśnienie dynamiczne i tyle, ile go tam jest, o tyle zmniejsza się ciśnienie statyczne. A przecież płyn, którym, który podlega ciśnieniu atmosferycznemu, czyli ten płyn w butelce ma ciśnienie atmosferyczne. Dlatego jest duża różnica ciśnień. Mamy ciśnienie atmosferyczne, które ciśnie na lustro tego płynu i zmniejszone ciśnienie na końcu tej rurki. Co zrobi? Wskutek różnicy ciśnień płyn jest wypychany, w, w, wpychany do rurki. I w ten sposób prawem Bernoulliego spryskiwacie szyby, tak na przykład myliśmy szyby na Wielkanoc, tak? Mało kto sobie zdaje z tego sprawę, że właśnie korzystamy z prawa Bernoulliego. Prawda? Yy, więc tak to wygląda. Dalej yy, przejdźmy już teraz do, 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 yy, do aerodynamiki. Zanim jednak przejdziemy do aerodynamiki, mamy tutaj jeszcze jedno doświadczenie przygotowane przez panią doktor, które chce pokazać nam, dlaczego powietrze z suszarki utrzymuje piłeczkę. Każdy sobie w domu zrobi takie doświadczenie, ustawi suszarkę w górę, prawda? Włoży ping-pong do tego strumienia powietrza i sprawdzi, że ten ping-pong nie wyskoczy tak, jak się wydaje, natychmiast wydmuchnięty, tylko on tam będzie siedział, co więcej, on się będzie trzymał środka tego strumienia. Dlaczego? Proszę bardzo, to doświadczenie jest bardzo efektowne. Proszę bardzo. Widzicie? To jest nasza suszarka, czy w tym wypadku odkurzacz. Tak? Widzimy, że ta piłeczka pięknie trzyma się środka strumienia. Dlaczego? Bo w środku strumień ma największą prędkość. Tam jest największe ciśnienie dynamiczne, zatem najmniejsze ciśnienie statyczne. Im bliżej brzegu tego strumienia, mniejsza prędkość, ciśnienie statyczne jest większe. Dlatego jak piłeczka usiłuje wyjść z tego strumienia, to, to ten, ten wzrost ciśnienia, posuwając się od środka tego yy, na zewnątrz, z powrotem wpycha tą piłeczkę do, do środka. Prawda? No oczywiście trzeba się trzymać w tym strumieniu, bo jak wyjdziemy poza strumień, to wiadomo, że piłeczka wypadnie. Dziękuję bardzo. I mamy jeszcze jedno doświadczenie, ciekawsze od tego, które tutaj jest i zaskakujące. Ale nie będę tutaj zdradzał, przeprowadźmy doświadczenie.
Tutaj jest wydmuchiwane powietrze z tego lejka,
Mhm.
a raczej tlen. W tej chwili jest strumień stosunkowo słaby. Ja przechylam.
Piłeczka wypadła.
Piłeczka wypada. A teraz silniejszy strumień.
Proszę bardzo, rzućcie się na lewą bramę. Dlaczego ta piłeczka nie spada? Dziękuję bardzo. Dlaczego ta piłeczka nie spada? Zwróćcie uwagę, różnica ciśnień, czyli to ciśnienie dynamiczne jest tak duże przy rozszerzającym się, się tym strumieniu, jest tak duża różnica ciśnień, że to ciśnienie, ta różnica ciśnień utrzymuje ten ciężar tej piłeczki. Czyli jakby ten strumień zasysa tę piłeczkę. To wynika właśnie z tego, że tam w środku tego strumienia mamy bardzo małe ciśnienie statyczne, bo jest duże ciśnienie dynamiczne. I dlatego ciśnienie statyczne, jakby to zewnętrzne ciśnienie wpycha, bo jest różnica ciśnień, więc wpycha tą piłeczkę z powrotem. Różnica ciśnień, ciśnienie statyczne. Nie inaczej jest tutaj na tym slajdzie, prawda? Czyli mamy skrzydło, jest pewien kąt, pod pewnym kątem, który się nazywa kątem natarcia ustawione. I teraz zwróćmy uwagę, że opływając to skrzydło, powietrze musi się przeciskać ponad skrzydłem. W związku z tym tam będzie miało większą prędkość, a pod skrzydłem mniejszą, bo tu jest mu łatwiej pływać, prawda? On jest nagarniany pod to skrzydło, więc tutaj prędkość będzie mniejsza. Jeżeli jest różnica prędkości, to znaczy, że co? Na dole ciśnienie dynamiczne jest mniejsze. Pamiętajmy, że ciśnienie dynamiczne zmienia się z kwadratem. Z kwadratem prędkości. W związku z tym tutaj urośnie to ciśnienie dynamiczne z kwadratem prędkości i o tyleż zmaleje ciśnienie statyczne. Zatem ta różnica ciśnień statyczne, różnica ciśnienia statycznego pod skrzydłem jest większe ciśnienie statyczne, nad skrzydłem mniejsze, spowoduje siłę nośną samolotu, prawda? Czyli prawo Bernoulliego. Ale zwróćmy uwagę jeszcze na jeden aspekt, prawda? Że powietrze względem skrzydła poruszało się poziomo, bo skrzy- samolot leci poziomo, tak? W związku z tym przed skrzydłem powietrze względem samolotu przesuwało się poziomo. Natomiast za skrzydłem powietrze przesuwa się, uzyskało już pewną składową w dół, prawda? Co to znaczy? Jeżeli, yy, jeżeli skrzydło zadziałało na powietrze akcją w ten sposób, że nacisnęło je na dół, prawda? To yy, automatycznie powietrze spowoduje, że yy, naciśnie na skrzydło, żeby siłą reakcji, czyli trzecia zasada dynamiki Newtona, siłą reakcji będzie utrzymywać, będzie yy, działać w górę na to skrzydło, czyli pojawi się druga składowa siły nośnej. Prawda? Czyli mamy dwa jakby źródła siły nośnej, jaka się bierze. Może zobaczymy tutaj jeszcze jedno doświadczenie mamy, takie skrzydełko modelowe tutaj i koleżanka pokaże.
Tu jest nadmuch. Tutaj mamy nadmuch powietrza, dmuchawa, która będzie dmuchać powietrze na skrzydło. Tak? Tu jest taki model właśnie skrzydła samolotowego. I teraz Skrzydło zostało tak ustawione, że jest unoszone przez nacierające na skrzydło powietrze. Jeśli teraz tak musi być ustawiona lotka samolotu w przypadku, jeżeli samolot startuje, a jeżeli będzie lądował, to wtedy ustawimy inaczej skrzydło.
Mhm. Tam tył będzie lądować.
Tak? Ustawimy inaczej. I zobaczycie, jak będzie teraz przy lądowaniu.
Aha.
No i teraz w drugą stronę, prawda? Także mamy demonstrację tego zjawiska. Czy wiatr może zerwać płaski dach bez okapu? Jak pytam, to pewnie może, prawda? Bez okapu, czyli nie może się dostać pod dach. Zwróćmy uwagę, że mamy ciśnienie statyczne i dynamiczne. I teraz wiatr, wiejąc z prędkością pewną równolegle do powierzchni tej niebieskiej, prawda, czyli do powierzchni dachu, z prędkością powiedzmy stu kilometrów na godzinę jest taka normalna wichura. Jeżeli obliczymy ciśnienie statyczne, to okaże się, że na każdy metr kwadratowy działa siła pięćdziesięciu kilogramów sił. Dlatego to wyskalowałem nie w newtonach, tylko w kilogramach sił, żeby to, że to jest worek cementu na każdym metrze kwadratowym dachu. Worek cementu, duży worek cementu, który ciągnie ten dach w górę. A jeżeli prędkość wiatru będzie dwieście kilometrów na godzinę, czyli potężne to, wichura tornado, wówczas będziemy mieli dwieście kilogramów każdy metr kwadratowy dachu wyrywa w górę wskutek tego, że pod dachem ciśnienie jest normalne ciśnienie atmosferyczne, prawda? A na górze od tego ciśnienia atmosferycznego trzeba odjąć ciśnienie dynamiczne. I ta różnica ciśnień spowoduje, że będzie taka siła działała na każdy metr kwadratowy dachu. Trzeba sobie zdawać sprawę, jak potężne siły działają. Musimy włączyć lepkość, prawda? Czyli jak popatrzymy tutaj na ten rysunek, yy, poruszając się wzdłuż jakiejś powierzchni, yy, ciecz yy, trze o tą powierzchnię i warstwy cieczy też trą o siebie, prawda? Nazywamy to lepkością. Pojawia się przy ruchu cieczy takie naprężenia ścinające. I jeżeli pojawi się jakiś obiekt w powietrzu, wówczas on będzie opływany i tutaj będziemy również musieli uwzględnić ten opływ. Nie jest to rzecz łatwa. Za chwilę pokażemy, jak to się liczy, ale te rzeczy testuje się w tunelach aerodynamicznych. Nie trzeba jechać po autostradzie z prędkością dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilometrów na godzinę. Można w tunelu aerodynamicznym, tak jak tutaj w przypadku Volvo, yy, testować samolot na różnych czujkach, prawda, ustawiony i powietrze przesuwa się względem samolotu z prędkością taką, jaką chcecie.
To jest Politechnika Warszawska, przekroje, których bada się właśnie wpływ y, przepływu y, powietrza na różne elementy i na różne zjawiska. Pamiętamy katastrofę lotniczą Kasy w siedemdziesiątym ósmym roku w Mirosławcu, tam miało miejsce oblodzenie. W ten sposób można również mierzyć doświadczalnie sam, sam wpływ oblodzenia, w jakich warunkach do niego dochodzi i tak dalej, i tak dalej. Czyli robimy nie tylko symulacje komputerowe, ale również robimy takie doświadczalne, zja-, yy, doświadczalną ilustrację tych zjawisk w laboratorium, zanim taki samolot zostanie wyprodukowany. Są systemy, które przeciwdziałają oblodzeniu i tak dalej, i tak dalej. Skąd bierze się siła nośna samolotu i ile, ile ona wynosi? Otóż niesymetryczny profil jest, jak tutaj koleżanka pokazała, czyli jak powietrze przepływa, nawet w, w takim równolegle do powierzchni ustawionym, ustawionym skrzydle, to jest różnica dróg, którą musi opłynąć powietrze od góry i od dołu, prawda? Od dołu jest bardziej płaskie i w związku z tym powietrze musi obiec tą, ten samolot w tym samym czasie oczywiście, biegu. W związku z tym tam będzie większa prędkość na górze, to już mówiliśmy o tym, tak? W związku z tym jak teraz to przekształcimy, że ten sam czas jest, no to czyli L jeden przez V jeden równa się L dwa przez V dwa, możemy to wyliczyć, dodać równanie Bernoulliego i daje nam to różnicę ciśnień, jaka panuje tych statycznych, jaka panuje pod i nad skrzydłem. Teraz sprawdźmy, ile to jest. Jaka to siła nośna jest, prawda? Dla typowego samolotu przy prędkości, załóżmy tysiąc kilometrów na godzinę, to jest duża prędkość takiego dużego jumbo jeta, to, to by mamy powiedzmy skrzydło szerokości dwa metry, no musimy jakiś model założyć, prawda? Długo, rozpiętość skrzydeł jest dziesięć, skrzydła jest dziesięć metrów, w związku z tym zwróćmy uwagę, że różnica dróg jest dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów.